Dzisiaj cztery najważniejsze rzeczy o słuchawkach premium meze 99 Classic. Przypominam, że również dzisiaj odpowiadam przez pierwszą godzinę na wasze wszystkie komentarze, także zapraszam do merytorycznej dyskusji. Rumuńska firma meze specjalizuje się w produktach sprzętu audio najwyższej półki, no może nie takiej top of the top, ale wydać w ich sklepie można kilka tysięcy na urządzenia. 99 Classic to flagowy model, na który czekałem bardzo, ale to bardzo długo, więc tym bardziej przyjemnie jest mi testować je. Czemu nazywam je dziełem sztuki? Drewniane wykończenie, pięknie zdobione elementy dekoracyjne, skórzany pałąk. Oczywiście to nie jest raczej prawdziwa skóra. Biorąc te słuchawki w dłoń, czuć, że nie kosztują 100 zł ani nawet 300 i to nie dlatego, że niektóre elementy pomalowane są na złoty kolor, które mają naśladować królewski materiał. Muszle zostały zaprojektowane w taki sposób, aby otuliły nasze uszy, tworząc odizolowaną przestrzeń, do której nie dostają się żadne dźwięki. Testowałem 99 Classic w różnych sytuacjach, idąc przez miasto, siedząc w pociągu, odkurzając i powiem wam, że tłumienie dźwięku jest pierwszorzędne. Idąc ulicą nic, zupełnie nic nie słychać. Pociąg już trochę przepuszcza szumów, zależy jeszcze jaki, typowy gierek nie jest prostym tematem do wytłumienia. Po dłuższym czasie korzystania z tego sprzętu uszy trochę się już męczą, ale pierwsze objawy czuć dopiero po półtorej godziny, więc moim zdaniem wynik jest bardzo spoko. Do tej pory słuchanie muzyki było takie fajne, ale specjalnie nie czułem potrzeby usiąść samotnie w kącie, założyć słuchawki i kontemplować dźwięk, który wydobywa się i wpada w moje uszy. Sytuacja odwróciła się o 180 stopni, gdy zacząłem testować 99 Classic. Dźwięk, który oferuje ten sprzęt, wykracza poza wszystkie kanony, które uważam za muzyczny wysoki poziom. Tony wysokie są świetnie uwypuklone, nie są ostre, środek króluje, a basy potrafią rozwalić uszy. Takiego mocnego uderzenia nie wyobrażałem sobie. Po podpięciu dobrego smartfona audio można cieszyć się najwyższym poziomem dźwięku. Pozostaje oczywiście kwestia ceny. Nie jest tanio, oj nie jest. Szukając urządzenia, które zapewni maksymalizację zadowolenia w tej cenie, meze 99 Classic zdobywa na rynku audio, gdzie decydujący głos mają dużo więksi specjaliści audio niż ja, fantastyczne recenzje i noty. Ze swojej perspektywy, jeżeli macie wolny budżet na coś absolutnie genialnego muzycznie, to spójrzcie koniecznie na 99 Classic. Plus 10 do prestiżu i bogactwa już za samą obudowę. Muzyka to kolejna kwestia, która powoduje, że w tym momencie nie oddałbym za żadną cenę tego sprzętu. Podsumowanie oczywiste, jest to świetny sprzęt dla osób, których portfel jednak śmierdzi groszem. Nie jest tanio, ale to produkt ekskluzywny, który osobiście polecam. Na koniec zachęcam zasubskrybować kanał oraz odwiedzić moje social media. Bye!